Dzisiaj jesteśmy tu, będziemy strzelać z tego i sprawdzać, jak sobie da radę to. Także oglądajcie dalej. Udało mi się dzisiaj trafić przepiękną pogodę. Mam nadzieję, że jak się przez chwilę nie będę odzywał, to usłyszycie to, jak wiosna już się zbliża do nas. Jesteśmy dzisiaj w bardzo ciekawym miejscu, na strzelnicy, która jest na otwartym powietrzu. Dzięki temu mam możliwość przetestowania czy postrzelenia kilkukrotnie czy kilkunastokrotnie w cel, którym będzie dzisiaj wkładka antyprzebiciowa metalowa i podnosek metalowy oraz wkładka antyprzebiciowa niemetalowa i podnosek kompozytowy z buta roboczego. Mam tutaj przygotowane całe stanowisko strzeleckie. Strzały będą się odbywały z odległości około 5 metrów, z zachowaniem oczywiście pełnego bezpieczeństwa. Mam nadzieję, że to będzie coś ciekawego dla Was i da Wam jakby spojrzenie na to, jak wytrzymałe w produktach czy w butach roboczych rzeczy, które na co dzień chronią Wasze palce. Siła uderzenia będzie na pewno duża, większa niż ta, z którą możecie się taka miejscowa, niż ta, z którą możecie się spotkać w miejscu pracy, więc myślę, że to będzie bardzo ciekawe, więc nie przedłużam i zapraszam. Broń mamy naładowaną na razie w pierwszym kilka strzałów próbnych. Jest hałas, przyznacie. Żeby dobrze sprawdzić, co się wydarzyło, strzały próbne idealnie trafione. Tutaj już nie ma żartów, więc przenosimy się do tego stanowiska, które tu dzisiaj przygotowałem. Mamy tu ochronę, mamy tutaj podnosek. Zobaczmy, co się stanie. I zobaczmy, co się stało, bo but poleciał. Trafienie. Zobaczcie, co wydarzyło się z podnoskiem. Podnosek metalowy buta roboczego zatrzymał pocisk 9 mm w tej części przedniej. Przypominam, że wkładka oczywiście nie dała sobie z tym rady. Podnosek jak najbardziej tak. Tutaj oczywiście nie będziemy wchodzić w szczegóły, ale oczywiście doszło do pełnego przebicia, pełnej penetracji wkładki antyprzebiciowej. Tutaj mamy, myślę, że to będzie dobrze widać, miejsce wyjścia. Bez problemu wkładka antyprzebiciowa została przez pocisk przebita. Podnosek, cały but poleciał gdzieś tutaj do tyłu i zobaczcie, że już na pierwszy rzut oka widać, że nie doszło do przejścia.
Tutaj widać to doskonale, że uderzenie było mniej więcej w tym samym miejscu, co... Przeniesiemy się tu, żeby to dobrze było widać. Uderzenie było mniej więcej w tym samym miejscu, co w podnosku metalowym, czyli postrzał buta roboczego z broni z kalibru 9 mm nie dochodzi do przebicia. Jest trochę tutaj wgięty ten podnosek, ale nie, może poczujemy tylko uderzenie palca. Tutaj nie wiem, czy będę mógł, o, delikatne mamy wgięcie i to wszystko. Więc jeżeli chodzi o podnosek, to mamy pełne bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o nasze stopy. Mam nadzieję, że sam wynik jest dla Was satysfakcjonujący. Przyznam, że jestem trochę zaskoczony, że taka siła uderzenia nie przebiła podnoska, ale dobrze to bardzo świadczy o tych podnoskach, więc jeżeli kiedykolwiek będziecie się zastanawiać, czy wybrać, czy mocniejszy jest podnosek metalowy, czy z włókna szklanego, bądź kompozytowy, to wiedzcie, że ta wytrzymałość jest niemal identyczna przy teście strzału z bliskiej odległości z pocisku kaliber 9 mm, więc możemy rozwiać wszelkie wątpliwości i przyznać, że podnoski te oba są dość wytrzymałe i spełniają swoją funkcję niemalże tak samo. Różnią się oczywiście tutaj wagą. Także jeżeli chcielibyście zobaczyć jakieś kolejne testy podobne do tych, to oczywiście bardzo serdecznie zapraszam do komunikacji z nami. Czekam na Wasze komentarze i czekam na to, jak Wam się podobało. Dzięki i do zobaczenia.